Dzień dobry, drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku musimy się szybko udać do szpitala za lekarstwami dla naszej nowej przyjaciółki.
Twoi znajomi to też wilki?
No. Masz szczęście, że Mel tam była. To najlepszy chirurg w Seattle.
Mel. A jak nazywał się on, ten mężczyzna?
Owen.
Mel. Owen. Abby.
A pies to Alice.
Nie lubię psów. Jak się dostać do tych wysokich budynków? Tam jest most.
Ta droga prowadzi do centrum. Do wysokich budynków. Poprowadzisz nas dalej?
Droga zaczyna się przy kaskadzie. Poprowadzę nas, jak tam dojdziemy.
Te mosty pozwolą nam przejść przez kaskady?
Tak.
Wszystkie?
Tak.
Raptem w kilka godzin?
Nie kłamię.
Dobrze.
Nie wiem, czy tędy byśmy nie spadli, nie zrobili sobie krzywdy generalnie.
Wilczyco, to tutaj. To budynek, do którego musimy się dostać.
Dobra, widzę.
Dobra, z pewnością tam się udamy, ale jeszcze rozejrzyjmy się tutaj, czy nie będą gdzieś leżały
A jeśli nie znajdziemy tego, to ja znalazłem.
A
jakieś materiały do zdobycia.
będzie musiała wykierować ją tym, co ma pod ręką Owen. To nie... To byłby kiepski pomysł.
Dokładnie, chociażby monety.
Jak znajdziemy zapasy, to tak. Ma niezłe szanse.
Nevada.
Wiesz, że nasze psy potrafią tak grać w karty?
Mam 13 lat, a nie 8.
Ale wyglądasz bardziej na 8.
Czy ludzie uważają, że jesteś zabawna?
Nie.
Co to jest zespół ciasnoty?
Kiedy w mięśniach panuje zbyt duże ciśnienie, krew nie może opuścić tkanki.
Tkanki?
To coś jak skóra w twoim ciele.
Skąd to wszystko wiesz?
Dorastałam z lekarzami. Jak Mel.
Dobra, możemy lecieć na górę.
Zobaczmy, czy uda nam się wejść na szczyt budynku. Byłeś już na tych podniebnych mostach?
Tak.
Myślisz, że będzie tam sporo blizn?
Serafitów. Nie wiem.
Jeśli tam będą, poradzisz sobie?
Wczoraj sobie poradziłem.
No tak, ale tamci na ciebie polowali.
Wszyscy na nas polują.
Dobra, musimy lecieć na górę, nic nie pozostaje. Chyba wszystko pod drogą na razie znajdujemy, co jest do znalezienia. Nawet szczurek przebiegł nam drogę tutaj. Ale to wszystko poopuszczane tutaj, te miejsca, kuchnie. DVD, proszę Państwa, DVD jeszcze. Państwo oczywiście mogą sobie zatrzymać nagranie, aby doczytać notatkę do końca. Co, tędy?
Uwaga na szkło.
Pięknie. Warto było tu zajrzeć, uzupełnić trochę zapasów, bo my trochę jesteśmy też wystrzelani z naboi tutaj, więc z pewnością przyda nam się zapas amunicji. A gdzie nasza przyjaciółka teraz się podziała? Już jest na górze? No nie wiem, gdzie ona się w tej chwili podziała. A to niespodzianka. Dobra, musimy z rozbiegu.
O kurwa.
No już słyszę ją, skacze za nami.
Nic ci nie jest?
Wszystko gra.
Na pewno.
Mówię przecież.
Proszę bardzo, niech nas prowadzi. To zobaczymy, gdzie nas zaprowadzi.
Zbliżamy się do wysokiego budynku.
A, też można otworzyć. Fajnie wiedzieć.
Będziemy musieli pójść zygzakiem.
Też co niespodziewanie, wszyscy mieli takie same DVD.
Jak długo uciekaliście?
W każdej chałupie to samo DVD.
Od 2 dni.
Dokąd?
Nie wiem. Z dala. Stąd.
To powiesz mi, dlaczego tak naprawdę na ciebie polują?
Mówiłem.
Chcą zabić chłopca, bo ogolił głowę?
Nie wolno tego robić. To zasada. Złamałem ją.
Rany. To czemu to zrobiłeś?
Sam nie wiem.
Dość punkowe zagranie.
Punkowe?
Zdaje mi się, że nie przepadasz za zasadami.
O. Chyba nie.
Sejfik. Nie chciałbym go odpuścić, więc poszwędamy się tu trochę. Zobaczmy, jakie my mamy notatki. Dobra, to jest co potrzebujemy do amputacji ręki. Okej, spróbujemy odnaleźć sobie wskazówkę dotyczącą sejfu. Okej, medykamenty.
Ale co z tym sejfem? Czy ja mam frunąć dalej i gdzieś dalej będzie wskazówka? Czy jak to wygląda? Tu nic chyba nie widzę, aby było związanego z sejfem. Chyba że tutaj jest jakaś wskazówka, ale też nie wydaje mi się. Tu jest rozkład pomieszczeń. W jakim pokoju ta babka tą wódkę miała? 302. Tu u nas, dobra. Na dół nie za bardzo. Żeby też nie zajść za daleko, nie? Żeby nie oddalić się od tego sejfu. Nie, nie, tu chyba już pójdziemy za daleko, co?
Super. Od jak dawna go używasz?
Mojego łuku? Od zawsze.
Dobrze ci idzie.
To nic w porównaniu do Jary. Czemu jej to zrobili?
Bywamy okrutni.
Moja mama tak mówiła. O wilkach.
No, w sumie miała rację.
Boję się o nią.
Dlaczego?
Będą ją winić za to, co zrobiłem.
Tam jak zejdziemy, wydaje mi się, że do sejfu już się nie dostaniemy. Zejdźmy jeszcze do tego sejfu. Bo to jest, kurczę, dziwne, że my go nie możemy tu ogarnąć. Przecież musi być jakaś wskazówka tutaj, aby się dostać do tego sejfu. Może 302? Nie wiem, już tak na siłę kombinuję.
Nie, to by było zbyt proste, nie?
Muszę przypomnieć sobie ten kod.
Oczywiście. Wiecie co, drodzy widzowie, ja wyjątkowo w tym miejscu zrobię nam cięcie i po prostu jeżeli uda mi się coś z sejfem ogarnąć, to pokażę to, jeżeli nie, po prostu widzimy się już na górze albo jak będziemy frunąć na górę. I witam was, drodzy widzowie, i tutaj, jeżeli chodzi o sejf, pomysłem jest kombinację zrobić z notatki 302 i 304. I to może być nasz kod, bo wspomniano, że sąsiadka z 302, więc może być taki kod do sejfu, a notatek tu nigdzie nie ma żadnych innych więcej, więc wydaje się to bardzo prawdopodobne. Czyli 30, tak, bo 300, 23 i 304 tam to było.
No.
Niezłe zagadki, trzeba tu szeroko patrzeć na te zagadki wszystkie, bo to naprawdę najmniej oczekiwana rzecz może być i naprawdę szeroką perspektywę trzeba mieć na te zagadeczki. Dobra, lecimy dalej. Tam już widzieliśmy, gdzie możemy się udać.
Jakiś pomysł?
Może spróbujemy zejść tam.
Kurde.
Sporo ich tu. Pytanie, jak my się tam dostaniemy. Na głośno? O kurde, zaraz nas załatwi tym gównem. Wszędzie pełno tego gówna.
Co to było? Że też nie zauważyłem, że to okno obok jest otworzone, nie trzeba wybijać szyby. To bym to zrobił zupełnie inaczej.
Nie. Ilu serafitów zabiłaś?
A co?
Pytam z ciekawości.
Nie mam pojęcia.
Tak, gdzie my teraz jesteśmy? W jakiejś spiżarni? Dobra, lecimy tędy. Tylko starajmy się nic nie zostawić pod drogą, bo nam coraz bardziej doskwiera brak materiałów, nie? Niestety. Przeładujmy, nigdy nie wiadomo, kto na nas wyskoczy. Nic tutaj na półkach sklepowych nie mamy do zebrania. Kółko. Kółko przeszliśmy.
Woda płynie tu bardzo szybko. Musisz na siebie uważać, dobra?
Robiłem już takie rzeczy.
Świetnie. Jezus. No, skakuj tam. Zaraz sobie tu wejdziemy, zobaczymy, czy tutaj czegoś by nie było do podniesienia na zewnątrz, ale wydaje się, że nie. Jedyne, co mogłoby nas czekać, to upadek do wody.
Niech to szlag.
Kto to?
Nie wiem.
To przecież wilk.
Są nas tysiące. Znasz każdą bliznę?
Nie nazywaj nas bliznami.
Jasne.
O Jezu, stół warsztatowy. Świetnie. Tu nic nie zrobimy. Też nie, my mamy za mało. Chyba nie wiem, coś źle eksploruję, że nie znajduję tych części. Rozejrzyjmy się tu jeszcze. No zobaczcie, tu leży pełno tego. Co to za odgłosy w ogóle w oddali gdzieś? No myślę, że po tych częściach, co tu zbierzemy, będziemy mogli podejść do stołu warsztatowego jeszcze i sobie ulepszyć broń. Dobra, tu będziemy szli dalej, więc podejdźmy do tego stołu warsztatowego, aby ogarnąć sobie tę broń którąś. Strzelbę chyba. Teraz pytanie, w co tu zainwestować, nie? Ogień seryjny? Niekoniecznie. To do strzelby wróćmy. Obrażenia. Zrobimy ją na maksa, tak? Czy nie będzie za to jakiegoś trofeum robić strzelby na maksa? No nie, trofeum nie ma, ale też jest fajnie. I drodzy widzowie, ja myślę, w tym miejscu sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Na szczęście udało nam się otworzyć ten sejf, było to zbawienne. Cześć, do zobaczenia.